Witajcie na kanale politycznym. Prezydent Rosji w czasie swoich rządów często zmuszał gości do oczekiwania na spotkanie z nim. Tę taktykę stosował nawet wobec najbardziej wpływowych światowych przywódców. Od czasu rozpętania wojny na Ukrainie to podejście zaczyna się obracać przeciwko niemu. Zapraszam na materiał. Władimir Putin od lat znany jest ze spóźniania się na rozmowy z zagranicznymi liderami i ważnymi osobistościami z całego świata. Na rosyjskiego prezydenta czekali między innymi Barack Obama, Angela Merkel, Shinzo Abe, papież Franciszek, aż trzykrotnie, a nawet królowa Elżbieta druga. Lista spóźnień Putina jest jednak o wiele dłuższa, a zdaniem politologa Dmitrija Abramowa, którego słowa w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku przywołała Polska Agencja Prasowa, takie spóźnianie się rzeczywiście jest celowe. Intencją Putina jest pokazanie, że w polityce światowej zajmuje on takie miejsce jak carowie w czasach świetności imperium. W ostatnim czasie obserwujemy jednak odwrotne zjawisko. Podczas swojej pierwszej wizyty zagranicznej od czasu ataku na Ukrainę na szczycie państw basenu Morza Kaspijskiego Władimir Putin również został upokorzony. Wówczas pojawiło się nagranie z przylotu Putina do Aszchabadu, stolicy Turkmenistanu. Widać na nim zupełnie samego rosyjskiego dyktatora. Przez nikogo niewitany schodzi po schodach samolotu i idzie do limuzyny. Nagranie pokazuje także przylot pozostałych członków szczytu. Już przy schodach samolotu czeka na nich delegacja z tradycyjnym poczęstunkiem. W lipcu tego roku prezydent Turcji Erdogan postanowił wystawić przywódcę Rosji i zmusić go do czekania na siebie na oczach kamer i fotoreporterów.
Przez lata to inni czekali na prezydenta Rosji, a w tym roku Władimir Putin już kolejny raz musiał czekać na głowę innego państwa. Tym razem do upokorzenia prezydenta Rosji doszło ze strony prezydenta Kirgistanu. Do ich spotkania doszło w Samarkandzie podczas szczytu Szanghajskiej Organizacji Współpracy w dniach piętnastego szesnastego września. Poza przemową podczas czwartkowego obiadu u prezydenta Uzbekistanu oraz w czasie piątkowego posiedzenia Rady Głów Państw Szanghajskiej Organizacji Współpracy rosyjski przywódca miał rozmawiać między innymi z prezydentem Chin Xi Jinpingiem, a także prezydentem Kirgistanu Sadyrem Dżaparowem. Do pierwszej niezręcznej sytuacji doszło już podczas powitania prezydenta Rosji na lotnisku, które było bardzo skromne i zdystansowane. Bez chleba i soli, bez podawania ręki, bez bukietów i machanie ręką na odległość. Do pierwszego, poważniejszego dyplomatycznego upokorzenia Putina doszło podczas wspomnianej rady, gdy w jej czasie prezydent Rosji miał odbyć spotkanie z prezydentem Kirgistanu, Sadyrem Dżaparowem. Ten zdecydował się na podobny krok, co prezydent Turcji Erdogan. Kazał przy blasku fleszy czekać Władimirowi Putinowi i podszedł do prezydenta Rosji dopiero po niezręcznych trzydziestu sekundach. W tym czasie Putin nerwowo patrzył w kamerę, odkładał coś na stół i zerkał w swoje notatki. Kamery skrupulatnie zarejestrowały jego zmieszanie.
Ale to nie wszystkie niewygodne sytuacje, które dopadły Władimira Putina w Szanghaju. Na szczycie Szanghajskiej Organizacji Współpracy otrzymał pytania o ukraińską kontrofensywę. Oto co powiedział. Nasze działania ofensywne w Donbasie nie ustają, posuwają się powoli. Plan operacji nie wymaga zmian. Nam się nie spieszy, powiedział Putin na konferencji prasowej po zakończeniu swojego przemówienia. Zobaczymy, jak zakończy się kontrofensywa Ukrainy, skomentował i zagroził, że Rosja odpowie bardziej poważnie, jeśli bezpieczeństwo Rosji będzie bardziej zagrożone. Podkreślił przy tym, że cały czas jego nadrzędnym celem jest wyzwolenie całego Donbasu. Putin oskarżył także Zachód o chęć rozbicia Rosji i powiedział, że w lutym wysłał rosyjskie siły zbrojne na Ukrainę, aby temu zapobiec. Ale to nie wszystko. Kropką nad i serii upokorzeń podczas Szanghajskiej Organizacji Współpracy było spotkanie z premierem Indii. Premier Indii Narendra Modi postanowił zastosować taktykę, z której słynie sam Władimir Putin, czyli spóźnienie na spotkanie. Prezydent Rosji samotnie czekał na swojego rozmówcę, podczas gdy operatorzy kamer byli już na miejscu. Jakby tego było mało, podczas rozmowy spóźniony premier Indii jeszcze upomniał rosyjskiego przywódcę słowami: to nie czas na wojnę. Narendra Modi podkreślił w rozmowie, jak bardzo ważne są demokracja, dyplomacja i dialog. Co ciekawe, Władimir Putin nie unikał dyskusji i starał się przedstawić swój punkt widzenia, oskarżając Ukrainę o niechęć do negocjacji, by zakończyć operację specjalną. Znam twoje stanowisko w sprawie operacji specjalnej na Ukrainie i twoje obawy. Zrobimy wszystko, aby jak najszybciej to zakończyć, powiedział Putin. Niestety chodzi o to, że przeciwna strona odmówiła jakiegokolwiek procesu negocjacyjnego i oświadczyła, że chce osiągnąć swoje cele wyłącznie środkami wojskowymi na polu bitwy, dodał prezydent Rosji. Oto nagranie przytaczanego fragmentu.
Forms In discussion on all the international issues. Sometimes these issues are something that is not very good news. I know about your position on the conflict in Ukraine, and I know about your concerns. I know uh, that you share these concerns, and we want all of this to end as soon as possible. But the uh, other party, the leadership of Ukraine, has claimed that they refuse to engage in negotiating process. They said that they want to achieve uh, their objectives, as they say, on the battlefield militarily. We will keep you abreast of everything that is happening over there. We are actively working with you on the S C O platform, and our today's meeting and our today's summit is a very good testament to that. It's important that we constantly coordinate our positions in spite of the coronavirus.
Jak widać, dla Władimira Putina ostatnie dni są wyjątkowo trudne. Z jednej strony mamy ogromne sukcesy kontrofensywy ukraińskiego wojska, które odbija kolejne tereny okupowane przez Rosję, a z drugiej strony mamy serię niezręcznych sytuacji i dyplomatycznych upokorzeń, które stanowią wizerunkowe ciosy dla prezydenta Rosji.